Cześć i czołem drodzy widzowie, witam was na kolejnym odcinku z przeglądu TikToka na moim kanale. Oczywiście, jeśli wam się materiał spodobał i chcecie takich odcinków więcej, zostawcie lajka, suba, komentarz, a ja was zapraszam na przegląd TikToka. Poleciała po flaszkę ze szpitala.
Pa, pa, pa. <laughs> Kurwa o. <laughs> Kurwa o. Widziałeś? Luksusowo. Kurwa o.
Jakby ktoś inny to powiedział, jest piątek, trzeba się najebać. <laughs> Biedronka.
Mam wrażenie, że o tej porze do Biedronki to przyjeżdżają tylko dziwni klienci.
<laughs>
No gdzie ta Halina poszła tylko po chleb, a ja czekam.
Pierdolę. O kurwa.
Kurwa, ale zajebiste.
Ja pierdolę, znowu lampki?
Ale te lampeczki są sexy, co?
Jezu, ty stary zboczeńcu, tobie to się wszystko z seksem kojarzy.
Nieprawda, ty nie.
Kurwa, świnko.
Ja pierdolę. Kurwa. Ja pierdolę. O, co by tu kurwa powiedzieć? Kurwa, zaorał i tyle. O kuźwa, no nieźle.
Zgarnij te światło,
Koleżanko, wstawaj, bo my...
zapal to, zgaś.
Ale my odjeżdżamy.
O dobra, to kurwa zamknij się. Gaś te światło. Zgarnij.
O kurwa. Ej, to jest kurwa film od Cypisa. Melanż ją poniósł. <laughs> O kurwa mać. Nie, brak kurwa słów. Brak kurwa jebanych słów. Chłop nagrywa jak leje kurwa w sklepie. No kurwa, zobaczcie to sami. To ma kurwa jebany milion polubień. <laughs> O kurwa.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person.
Jak rozjebać to po całości. No i tyle. <laughs> Ja pierdolę. Kurwa. Ja pierdolę, co to kurwa jest? Wypierdalasz mi z tym w trybie natychmiastowym.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family.
Jak poprawnie przykręcać blachy?
Fikają do ciebie w szkole, a może zaczepiają cię na ulicy? Powiedz im z takim tekstem: wykurwić ci staczki?
Na pewno zadziała.
Zobaczysz, będziesz miał spokój na zawsze.
Zajebać ci staczki?
Jestem bo.
Do szkoły, kurwa, ojciec zawsze wszystko widzi.
Tramwaj ci odjeżdża, widzisz czy nie? Tego Morunię, na wrzesz jedziesz.
Ty końcówki kurwa w ogóle nie zrozumieją. Tramwaj ucieka i co dalej?
Dlaczego w Polsce nie kręci się takich typowych hollywoodzkich horrorów, że tam nastolatki przyjeżdżają gdzieś na domek, przychodzą potwory, zabijają ich i koniec, nie? Mówię, stary, prosta sprawa, wyobraź sobie taki scenariusz w Polsce, to potwory dostałyby w pierdol. Wyobraźmy sobie, grupa nastolatków jedzie się bawić na domek. Domek w środku lasu, głucha, ciemna noc, wszyscy się bawią, jeden koleś nagle chce siku, idzie do kibla, ale tam zajęte, bo wiadomo, już tam impreza się zaczęła, nie? Więc idzie na zewnątrz, żeby się odlać. Oczywiście jak to w horrorach, nie odleje się przy domku, tylko zapierdala pod najdalsze drzewo. Najdalsze drzewo, koniec lasu, już prawie przy drodze, nie? Ściąga gacie i zaczyna szczać. I w tym momencie wyczuła go Samara. Kojarzymy Samarę, nie? Z The Ring.
No.
Długie czarne włosy, biała szata, ta dupa ze studni. I ona go wyczuła i tam idzie na niego, nie? I tam... Ale słyszy, że koleś nie spierdala. Więc już dalej idzie taka trochę zdziwiona i tam... A dlaczego koleś nie spierdala? Bo wiadomo, że jak Polak najebany, to już każda dupa się podoba. I Samara nagle staje, bo poczuła klapsa na dupie, nie? Więc podnosi głowę, patrzy, a typ jak to pijany koleś, nie? Tam w jednym ręku jeszcze trzyma chuja, bo nadal sika. Drugą ręką odgarnia jej włosy z czoła. Jesteś dzisiaj najpiękniejsza. Samara tam trochę się zawstydziła, bo całe życie w studni, nie więc tam... Ale przypomniała sobie, że przyszła tu przecież straszyć, więc rozdziawia japę i drze się na kolesia. Próbuje go zajebać lękiem, nie? I tam, a koleś jak to pijany koleś. Widzę, koleżanka się rozdziawiła. Więc jakby mam plan na resztę wieczoru. Chwyta Samarę za szyję i ciągnie do gały, nie? Samara w szoku, takie rzeczy się w studni nie działy, więc tam próbuje wykombinować coś na szybko i krzyczy tam, spierdalaj z tą łapą. Północy włosy prostowałam, to... A koleś jak to pijany koleś, nie? Tam, ho, ho, tylko na chwilę, ho, ho, ho.
O, no ho. Oho, dwa dziaby i do domu. O. Ona tam ostatni ruch oporu pijanej laski tam. O, spierdalaj, mam chłopaka! A on tam dociskał do końca, do gały. Spoko, spoko, ja nie oceniam.
<laughs> Ja pierdolę. Co tu się odpierdala? Nikt tego nie wstawił. To ja wstawię. Z jakim w momencie kurwa wiedział, kiedy włączyć nagrywanie? Ja pierdolę. To ma kurwa 970 tysięcy like.
Yo, skurwysyny, wy głupie kutasy, wy kurwy jebane, wy dwa madasy. Poznanie życe, wy głupie chuje, wy głupie kurwy.
Kurwa, idealna muzyka do filmu. Tyle mogę powiedzieć.
No proszę bardzo, proszę bardzo, babcia se pierdolnie.
<laughs> Kurwa, niezłe. Można powiedzieć, że to jest pies idealny kuźwa na Kraków.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of four. We've got millions of free child place holidays available with 22.
Kurwa. Akcja odjebana niezła. Dobra widzowie, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Oczywiście jeśli wam się materiał spodobał i chcecie takich odcinków więcej, zostawcie lajka, suba, komentarz, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć, siemano.